6 marca. Warunki średnio korzystne. Pora około 10 rano. Przygotowujemy się do oblotu Toksika. Poszedł.
Zaklejone masz skrzydła?
Model Michała Skarbeckiego. W wykonaniu Michała Skarbeckiego oblatuje Marcin. Tata mu składał. Pierwszy totalnie lot.
To do góry trzeba lecieć, kurde. Zobacz, jak się zachowuje w ogóle.
Lataj nisko i powoli, bo jest średnia pogoda do kręcenia. I go nie będzie widać.
Ja nic nie muszę trymować, trochę na siebie.
No wytrymuj tego trochę, tak jak...
Marcin, przeleć tak. Jak reaguje?
Wirus to był autobus.
Wirus to był autobus. Pięknie. Jakie nawroty. Silnik daje radę? Silnik Turnigy 1100 kV, napęd 4S. Pionowo do góry idzie. Łopatki są jakie?
Tak.
Leszek, jakie łopatki są?
13 na 6.
13 na 6,5. Model pięknie idzie pionowo do góry. No i Marcin, jak to idzie?
Jak petarda.
Ło. Jak petarda. No to <laughs> nawraca w miejscu.
To jest po prostu... Jakby mu to...
A na plecach to lata?
No czekaj, zaraz zobaczymy.
Czyli silnik jak najbardziej ok, tak?
A silnik jest mistrzostwo.
No i plecy. Idzie pięknie na plecach. A zrób taki niski przelot nade mną, żeby chcę zobaczyć ten napis Toxic widać od spodu.
Pomalutku.
No a włącz butterfly'a, co się stanie? Podbija go. No i dobra, wyłącz.
Czekaj, już w drugą stronę muszę tu pod wiatr zrobić.
Ciemne chmury są i ciężko, ciężko
Tak, muszę jeszcze tego zrobić.
tył doregulować, nie? Da się rady też spokojnie, jak widać. Zatrzymał się. On się w korka nie zwija ponoć, według Michała.
Pionie do tego dla Butterfly.
Jak kręci, kurczę.
A wejdź, zejdź z nim pionowo tak troszkę i wyrwij takie 90 stopni. Jest Bóg jak wysoko, ale tak przede mną tutaj nad lotniskiem. Pionowo w dół i kwadratowo tak. Jak, Marcin?
Masakra po prostu. Poważnie, Rafał, to wirus to był autobus wtedy.
Co młody?
No tylko, że wirus kosztował 1/3 tego, co ten model.
Młody jesteś, baran taki, że...
Więc nie można oczekiwać cudów. No to wyląduj. Zobaczymy, czy wszystko.
Wyląduj se spokojnie, jeszcze raz go wypuścimy.
Sobie do wysokości dodam do tego, wiesz? Do butterfly'a.
Nie doleci, nie doleci.
No jak nie doleci do nogi?
To z kim ty rozmawiasz? Z mistrzem?
No, mistrzem. Przez szy. Czyli leci.
To musimy zrobić tak.
Doregulować wysokość, tak?
Butterfly, tak.
Butterfly wysokości nogi.
Bo zadziera, tak?
Dołóż mu troszeczkę.
No dobrze.